Żeby zrobić 100 rwań lewą i prawą ręką, to najpierw trzeba zrobić 100 swingów lewą i 100 swingów prawą ręką. Tak więc tak to wyglądało. Zawsze pamiętamy o magnezji, tak, do ćwiczeń. To na zawodach też jest bardzo ważny element. Ja sobie używam takiego klikacza, jak ćwiczę sam. I jedną ręką swinguję, drugą sobie klikam, żeby nie pogmatwać tych powtórzeń, bo jest ich dosyć dużo, więc czasami można się pomylić. Kulkę też sobie biorę taką 2 kilo większą od tej startowej, żeby troszeczkę mocniej popracować. Rączka tutaj też w tym modelu jest grubsza niż standardowo, więc taki zabieg pozwala też mi tak wyćwiczyć rękę, że później na tej normalnej kuli jest mi dużo, dużo łatwiej. Także próbujcie, ćwiczcie i dawajcie po 200 powtórzeń na rwaniu.